Orzeł wylądował, tylko jakiś strażnik Teksasu łysy się zrobił. <laughs> Chwilę mnie tylko nie było. Dzieci moje drogie, jak mnie widzicie. I chłopaki, no a jak? Zaczęli, jakie grzeczne są ostatnio. Chuck Norris byłby z was dumny. <laughs>
Tak, będzie zadowolony.
Ożeż ty
Tak jak widzicie, autko jest już w środku. Nałożymy bardzo ładny kolor folii, żeby auto miało taki sam kolor jak w odcinkach Strażnika Teksasu. Michael wrócił z głośnikami do Chucka. To nie Chuck Norris słucha muzyki, tylko to muzyka słucha Chucka Norrisa. <laughs>
Witam, witam.
Cześć, witam cię. Cześć, Jacek.
Ja już mam coś dla ciebie.
Fajnie, scenariusz. Czekaliśmy na to. Wszystko gotowe?
To z naszej strony tak, a teraz już tylko w waszych rękach, żeby to ładnie wyeksponować w samochodzie. No my się na płytach, na meblach nie znamy.
My się znamy. Więc nie ma problemu. Produkcja czeka, Jasiek czeka, działamy.
To idziemy.
Tutaj właśnie jest nasza produkcja, gdzie pracuje Jasiek. Cześć Jasiu. Cześć. Witam cię serdecznie. Przedstawiam ci Jacka.
Witam, Jacek.
Zostawiam cię w rękach specjalisty.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Już sobie poradzimy. Mamy do zamontowania w samochodzie scenariusz oryginalny i zdjęcie z podpisem Chucka Norrisa. I chcemy, żeby to było ładnie wyeksponowane w samochodzie i tak dalej. No, na zrobieniu samochodów się znamy. Gorzej nam idzie z takimi rzeczami. Ja wiem, że takie rzeczy robicie zabudowy i wszystko możecie w sumie zrobić. Dobra, to jest nasze autko. Chciałbym, żeby to było pod skosem zrobione, aczkolwiek jak ktoś na przykład będzie wylicytuje ten samochód, już będzie jego, a będzie chciał sobie jeździć bez tej skrzyni, to tą skrzynię będzie mógł całą zdemontować i na przykład postawić sobie w biurze, żeby mieć coś fajnego, nie? No to co, no ja auto wam zostawiam i czekam na telefon.
Dobrze, to ja sobie pomierzę i...
Bracia Collins zaprosili mnie do współpracy, właściwie nas w firmę Juan. Postanowiliśmy wspomóc ich, wykonując na maszynie CNC gablotę, w której mieści się scenariusz oraz zdjęcie z autografem Chucka Norrisa.
Jak widzicie, kochani, projekt już jest gotowy. Wykonałem świetną robotę osobiście to auto przygotowywując, jak było widać na tym filmiku. No i co, generalnie wygląda sztosik. Myślę, że naprawdę jest to niecodzienne auto, nietuzinkowe auto przygotowane przez nas z samym strażnikiem Teksasu i przebijcie to.
Come on, tough guy.
Nie ma to jak wośp, zawsze jest ciepło <laughs> przynajmniej kiedy jest wośp.
Tak.
Chociaż w tym roku i tak jest dobrze, pamiętam, to było 2 lata temu.
Grzesiu zaraz powiedział, pamiętasz Rolls Royce'a?
No jak tutaj staliśmy, to nogi tak. No.
Ja nie wytrzymałem do końca.
Greg się schował, już nagrywałem sam.
Schowałem się do auta, nie dałem rady. Nie, nie, o nie, o nie.
Robiliśmy wywiad dlatego duży w maluchu, ja stałem obok auta i w aucie tak, a Greg się z tyłu schował, już nie było tematu. Gdzie jest Chuck Norris? Chuck! Czekamy na Chucka, czy nagrywamy bez niego?